Ja w tej chwili już oddaję głos panu Konradowi. Panie Konradzie, prosimy.
Poniekąd z zdarzeń stanowiących pewną puentę dla faktów, historycznych, o których dzisiaj rozmawiamy. Jestem już w drodze do Państwa, kiedy dowiedziałem się, że no, wykładu tego mielibyście Państwo okazję wysłuchać dopiero za mniej więcej trzy lata, bo takie właśnie atrakcje zafundowała mi prokuratura trzeciej R P na wniosek między innymi członków Związku Ukraińców w Polsce, którzy poczuli się urażeni moją publicystyką i moją działalnością jako prezesa Powiernictwa Kresowego, a ze szczególnym uwzględnieniem mojej publikacji o walkach Armii Krajowej i batalionów chłopskich z ukraińskimi kolaborantami, w tym przede wszystkim z moim opisem bitwy o Sachry. Otóż zdaniem członków Związku Ukraińców w Polsce w ten sposób pochwalałem przestępstwo, sobie wyobraźcie. Dlatego, że bronienie polskich rodzin na ziemi polskiej przed ukraińskimi nazistowskimi kolaborantami to podobno jest dzisiaj w trzeciej R P przestępstwo. Ja jednak chciałbym porozmawiać o innym, bardzo słabo znanym i bardzo mocno zakłamanym elemencie relacji polsko-ukraińskiej. Bardzo wdzięczny Fundacji Wołyń Pamiętamy i Stowarzyszeniu Zawsze Wierny Tobie Polsko za organizację tej dzisiejszej konferencji, bo ona właśnie daje okazję, by o tych kłamstwach, antyhistorycznych kłamstwach i antypolskich kłamstwach mówić głośno. Bardzo jestem też dumny, że mogę w tej konferencji uczestniczyć z moimi szanownymi kolegami, panem profesorem Włodzimierzem Osadczym, kolegą redaktorem Łukaszem Jastrzębskim, kolegą Arkadiuszem Niksą. Bardzo też pozdrawiam posługującym się Chrobry Szlak redaktora Klimczaka. Proszę Państwa, jednym z największych kłamstw w relacjach polsko-ukraińskich jest taki mit, wykreowany mit dobrego Ukraińca, dobrego ukraińskiego niepodległościowca, ba, dobrego ukraińskiego nacjonalisty. I oczywiście symbolem tego mitu jest osoba i obóz polityczny Semena Petlury. Czytałem opracowania skądinąd rozsądnych ludzi, znających przecież historię, którzy wzdychają, mówiąc, o, gdyby dzisiaj na Ukrainie no, był taki nurt nawiązujący do petluryzmu, to byłoby z kimś rozmawiać. To kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa i niewiedza niestety. Niewiedza wynikająca z, ze świadomego i celowego fałszowania historii Polski. Ja nie będę oczywiście Trochę tutaj dłuższego wstępu historycznego, ja wiem, że akurat w tym gremium te fakty są Państwu znane znakomicie. No, do, tak dosłownie skrótowo wystarczy przypomnieć, że Ukraina petlurowska była nie tylko przeciwnikiem politycznym odradzającego się państwa polskiego, ale była też realnie w stanie wojny z państwem polskim. Dlatego, że po tak zwanym akcie zjednoczenia między hałyckimi separatystami a tak zwaną Ukraińską Republiką Ludową w styczniu dziewiętnastego roku, to właśnie Ukraińska Republika Ludowa stała się stroną wojny ukraińsko-polskiej. Pamiętajmy, że dwudziestego drugiego stycznia to jest do dzisiaj dzień świętowany również w, w Polsce jako święto niepodległości Ukrainy z udziałem nawet polskich władz, polskich kompanii rezydencyjnych Wojska Polskiego, a to jest święto między innymi Hałyczan, morderców Polaków z ofensywy polskiej. E, oczywiście znany jest też Państwu fakt, że petluryzm tak naprawdę został wyciągnięty z niebytu, z, z likwidacji polityczno-militarnej przez niestety marszałka Piłsudskiego, gdyż jesienią tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wojska petlurowskie, w tym także oddziały halickie, znajdowały się w tak zwanym czworoboku śmierci. Tak się nazywa w historiografii ukraińskiej, pomiędzy wojskami polskimi, rumuńskimi, białorosyjskimi i bolszewickimi. I tam właśnie w tych terenach, skądinąd zresztą polskich, na terenach Płospirowa, Winnicy, Kamieńca i Żytomierza, czekały na ostateczną likwidację kwestii yy, separatyzmu ukraińskiego. Piłsudski, no, realizując swój plan polityczny, czy plan polityczny podsunięty mu przez niektóre mocarstwa zachodnie, uratował Petlurę, postawił na niego w tym nieszczęsnym marszu na Kijów. To, jak wiemy też, głęboką nieprawdą jest, że jakikolwiek większy udział był wojsk petlurowskich najpierw w zwycięstwach armii polskiej, a potem w obronie Polski. Przeciwnie, petlurowcy zajmowali się tylko tym, co umieli najbardziej, pogromami Żydów i rabunkiem. Są na to świadectwa polskich dowódców, no, zgorszonych i oburzonych, muszących interweniować w obronie ludności, także ludności polskiej, ale również rusińskiej, która była grabiona przez petlurowców. Pamiętamy też te niesławne elementy tamtej kampanii, kiedy to władze wojskowe naczelne warszawskie zabraniały Polakom miejscowym na Podolu wieszać polskich symboli narodowych i kazały na ich miejsce wieszać petlurowskie. Kiedy zaczął się odwrót spod Kijowa, ten, który zakończył się aż nad Wisłą, e, oczywiście to jednostki petlurowskie przodowały w ilości dezercji. I jako takie nie miały żadnego właściwie wkładu militarnego, tym bardziej politycznego w zwycięstwo warszawskie. To będzie tutaj wstępu historycznego, niemniej jednak, mimo tego wszystkiego, wiem, że w dalszym ciągu te relacje między emigracją petlurowską, a zwłaszcza piłsudczykowską częścią e, armii polskiej funkcjonowały. I oto W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, zaraz po przejęciu władzy w Polsce po zamachu majowym, w sierpniu tego roku, Piłsudski zdecydował się na podpisanie umowy z delegatem Petlury, tuż przed śmiercią atamana, Wołodymyrem Salskim, który na mocy umowy wojskowi petlurowscy mieli znaleźć się w szeregach Armii Polskiej jako oficerowie, przeważnie nawet z awansem w stosunku do tych stopni hojnie nadawanych w armii na uchodźstwie. Opowiadano o stworzeniu dwudziestotysięcznej, stutysięcznej armii ukraińskiej, która by miała wziąć udział w przyszłej wojnie, kolejnej wojnie polsko-sowieckiej, której wówczas próbowali narzucić Polsce Brytyjczycy. Brytyjczycy, którzy po prostu szykowali nowy traktat handlowy ze Związkiem Sowieckim, chcieli wykorzystać polski nacisk w tym roku. Jak wiemy, Piłsudski w zasadzie otrząsnął się z tego, tego snu petlurowskiego, niemniej jednak petlurowcy w Wojsku Polskim zostali. I chciałbym tutaj przedstawić Państwu w skrócie wyniki, wyniki mojej kwerendy, którą przeprowadziłem na źródłach ukraińskich, bo źródła polskie są z nich, z niej bardzo skrupulatnie wyczyszczone. I chciałbym ustalić bowiem, co ci ukraińscy działacze niepodległościowi, ci dobrzy ukraińscy nacjonaliści, cóż oni porabiali w okresie tego szczególnego wzmożenia ukraińskiego nacjonalizmu, czyli podczas drugiej wojny światowej, podczas okupacji niemieckiej. I wyniki są porażające. Weźmy to bowiem pierwsze nazwisko z brzegu, to, o którym słyszymy każdego piętnastego sierpnia. Generał Michajło Omelianowicz Pawlenko, to był dowódca tych wojsk petlurowskich po stronie polskiej, znaczy tych, tych nielicznych tym wojskom nie zdążył zdezerterować. Oto już w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku e, wziął udział w zjeździe ukraińsko-sowieckim wojskowym zorganizowanym przez O U N. Stanął na czele Naczelnej Rady Kombatanckiej, organu pomocniczego O U N podczas wojny przeciw okupacji niemieckiej i przyjął formalne prawne, no niemniej jednak dowództwo kolejnych ukraińskich kolaboracyjnych formacji zbrojnych, Ukraińskiej Armii Wyzwoleńczej, Ukraińskiego Wolnego Kozactwa, czyli jednostek biorących udział w akcjach partyzanckich. Najbliższy radca generała, Iwan Omelianowicz Pawlenko, jego brat, został dowódcą sto dziewiątego Batalionu Szucmannschaft. Prowadził akcje antypartyzanckie przeciwko między innymi ludności polskiej w Winnicy Żytomierza, tam gdzie wcześniej petlurowcy zdejmowali polskie orły, a potem był w Winnicy komendantem niemiecko-ukraińskich sił policyjnych. Następnie Wsiewołod Petriw, generał chorąży, minister spraw wojskowych Ukraińskiej Republiki Ludowej i szef sztabu Armii Petlury, już w dwudziestym dziewiątym roku był we władzach O U N, gdzie związał się z frakcją Bandery. Niestety Polacy zorientowali się o tym dużo później, dopiero w momencie, kiedy w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zobaczyli nazwisko Petriwa na liście członków tego banderowskiego rządu Jarosława Steci, powołanego zajętym przez Niemców Lwowie. Petriw potem znalazł się u Szandruka, kolejne zakłamane nazwisko, kolejny symbol rzekomego dobrego Ukraińca.
Organizował przerzut nazistów ukraińskich najpierw do Wielkiej Brytanii, potem do Kanady, niestety również z polskimi dokumentami wydawanymi w wojnie przez Korpus Andersa i zmarł pod ochroną anglosaską już na emigracji. Mykoła Ściborski, podpułkownik armii Petlury, na emigracji założył Legię Ukraińskich Nacjonalistów, której jednym z głównych elementów był Związek Faszystów Ukraińskich, domagający się oczyszczenia ziem ukraińskich od Chełma i Nowego Sącza aż po Kubań ze wszystkich elementów rasowo obcych. No, podczas wojny był to ideolog frakcji melnykowskiej, na przykład Konstytucja Państwa Ukraińskiego, Samostijnej Dzierżawy. Petlurowiec pełną gębą i Melnykowiec jednocześnie, i wielu innych. Jurij Lipa, teoretyk ruchu petlurowskiego, pracował przed wojną w Warszawie w słynnym Instytucie Wschodnim, czyli tym organie prometeizmu, tym, który przygotował te wielkie plany rozbioru Rosji, stworzenia między innymi Wielkiej Ukrainy. Płynnie przekazał część materiału Instytutu Wschodniego Niemcom i pod egidą niemiecką podczas okupacji kierował Instytutem Czarnomorskim, snując wizję Wielkiej Ukrainy od Kaukazu aż ten po Wołgę. Był między innymi tym ideologiem, który jako pierwszy wysunął i próbował uzasadniać ukraińskie prawa dla, do Krymu. Bardzo na czasie, prawda? Typowy, dobry ukraiński nacjonalista. Zginął zresztą w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w walce z N K W D. Mykoła Palienko, kapitan Armii Petlurowskiej, następnie major Wojska Polskiego. Okazało się, że od początku współpracował z Niemcami, zwolniony z Oflagu. Pamiętajmy, że tych kontraktowych oficerów ukraińskich Niemcy zwolnili od razu z niewoli po wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Został Waffensturmbannführerem S S i został dowódcą artylerii czternastej Dywizji Grenadierów S S w Halicje, Hałyczynie. Zginął w bitwie z Armią Czerwoną pod Brodami. To po prostu bohater, nie tylko dobry nacjonalista, dobry lewicny, ale po prostu bohater. Michał Bohotowko, szef krakowskiego oddziału Centralnego Ukraińskiego Komitetu Narodowego, to był wojskowy S S Hałyczyna podczas wojny, zajmował się zawodowo na rzecz miejscowych organów Gestapo denuncjowaniem polskiego podziemia, zlikwidowany w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wyrokiem sądu A K. Pewnie nieporozumienie, bo kto by zabijał takiego dobrego Ukraińca? Jakim Walczewski, doradca Petlury, kapitan kontraktowy Wojska Polskiego podczas wojny, oczywiście też zwolniony z Oflagu w pierwszej kolejności, Doradca Siczy Poleskiej Tarasa Bulby. Kolejne oszustwo. Rzekomy dobry partyzant, rzekomy przyjaciel Polaków, ten, który unurzany we krwi jeszcze przed rzezią wołyńską. Halczewski na polecenie Bulby próbował organizować Sicz Poleską na ziemi hrubieszowskiej. Tam zginął w walce z Armią Krajową. No i wisienka na torcie, Roman Suszko. Niegdyś hałyczanin, strzelec siczowy, pamiętacie Państwo, to strzelcem siczowym kłaniała się małżonka pana prezydenta Dudy podczas wizyty we Lwowie, stojąc tyłem do cmentarza Orląt, kłaniała się tym mordercom Polaków tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Władze polskie zwolniły go z niewoli, oddały go armii petlurowskiej, a on zaraz po wojnie był współzałożycielem organizacji, Ukraińskiej Organizacji Wojskowej, wspólnie z Jewhenem Konowalcem. Następnie był członkiem założycielem O U N i we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na czele Legionu Ukraińskiego został wysłany przez Niemców do Polski w momencie, kiedy ci obawiali się, że Stalin nie wykona e, zobowiązań paktu Ribbentrop-Mołotow i nie wkroczy do Polski. Wówczas Niemcy chcieli zaszantażować Sowietów stworzeniem jakiejś pseudo-niepodległej Ukrainy na ziemiach polskich. Chcieli do tego wykorzystać właśnie Legion Suszki. Kiedy jednak Sowieci nie weszli, Suszko, który był pod Stanisławowem, uciekł oczywiście pod skrzydła e, niemieckie e, i był między innymi jednym z doradców Melnykowskich u boku samego generalnego gubernatora Hansa Franka. Arkadij Waliński, pułkownik armii petlurowskiej, był majorem kontraktowym w Wojsku Polskim na podstawie właśnie tej umowy między Piłsudskim a petlurowcami. Walczył nawet w kampanii wrześniowej, a w czterdziestym roku został ujawniony jako wieloletni, nie tylko agent, ale oficer Abwehry, kapitan wywiadu niemieckiego w szeregach Armii Polskiej. Tym zajmowali się ci kontraktowi petlurowscy oficerowie w Wojsku Polskim, inwigilacją wewnętrzną, pracą na rzecz Niemców już długo przed wojną. Potem był w jawnym kierownictwie ruchu petlurowskiego, był doradcą prezydenta Andrija Lewickiego. Kolejne kłamstwo. Rzekomo emigracja petlurowska nie popierała kolaboracji. Nieprawda. Przy boku tak zwanego prezydenta petlurowskiego na uchodźstwie Lewickiego byli oficerowie Abwehry, pilotujący go przez cały czas. Potem oczywiście u Szandruka. I tak dalej, i tak dalej. Tę listę mógł w nieskończoność ciągnąć. Ci ludzie mają oczywiście swoje pomniki, swoje tablice pamiątkowe na Ukrainie. Nie za to bynajmniej, że przez chwilę przewinęli się przez szeregi Armii Ludowej, rzekomo to sojusznicy wobec Polski, ale za to, że byli to zawsze kolaboranci, zawsze naziści, zawsze wrogowie wszystkiego co polskie, a więc bohaterowie współczesnej kijowskiej Ukrainy. Najlepsze zostawiłem na koniec. Kiedy mówimy o kolaboracji petlurowskiej z Niemcami, chciałbym powiedzieć jeszcze jedno nazwisko. To nazwisko to Petlura.
Oczywiście nie Semen, bo ten za swoje zbrodnie swoich ludzi odpowiedział kilkanaście lat wcześniej, ale jego brat, Aleksander Petlura, major, proszę Państwa, Wojska Polskiego i to nie byle jakiej jednostki, bo pierwszego pułku Legionów, formacji absolutnie elitarnej, oficer chwalony przez samego Śmigłego Rydza. Podczas okupacji założył kolaboracyjną gazetę Wołyń w Równem i tam kierował związaną z banderowcami Ukraińską Radą Powierniczą przy niemieckiej grupie Armii Środek. Jak wiecie Państwo, różne grupy niemieckie stawiały na różne bandy ukraińskich nacjonalistów, ale razem tworzyły tę siatkę ludobójczą wobec, wobec Polaków. Maszerowali oddzielnie, ale uderzali oczywiście razem. Otóż tenże Aleksander Petlura i ta jego gazeta Wołyń wydał taki manifest, manifest, który chyba najlepiej oddaje postawę petlurowców podczas drugiej wojny światowej. W manifestie tym czytamy tak. Dziś krwią i pracą niemieckiego wojownika ze straszliwych kajdan dwudziestotrzyletniej moskiewsko-żydowskiej azjatyckiej niewoli, my Ukraińcy z dumnie uniesionymi czołami zwracamy się ku nowej Europie. Ku Europie, która powstała w genialnym umyśle wielkiego Europejczyka, Adolfa Hitlera. Wierzymy w taką Europę, głosimy taką Europę. Od dwudziestu trzech lat marzymy o takiej Europie. Za taką Europę przelano morze najcenniejszej ukraińskiej krwi. No, proszę Państwa, gdyby wygumkować tego Hitlera, to to przemówienie mógłby dzisiaj wygłosić Zełenski na forum Parlamentu Europejskiego, prawda? I to jest właśnie ta, ta pętla, która zaciska się wokół całej tej historii, która pokazuje jednolitość i ukraińskiego szowinizmu, i tej legendy, mitu dobrego ukraińskiego nacjonalisty. W takich czasach jak dzisiaj powinniśmy szczególnie strzec się nie tylko tych jawnych wrogów, ale tych fałszywych przyjaciół. Nie tylko musimy mieć na oku tych, którzy wykorzystują wszystkie możliwości prawne gościnnie oddawane im przez trzecią R P, ale także tych, którzy już gdzieś w zaciszach zapewne ostrzą siekiery. Musimy strzec się agentów, musimy strzec się fałszywych przyjaciół, musimy wyrzec się mitu o dobrych ukraińskich nacjonalistach, musimy wyrzec się mitu o dobrym petluryzmie. Dziękuję bardzo.